Okradli mnie! Okradli mnie! Okradli mnie! Okradli! Okradli mnie! Okradli mnie. Został mi tylko Lipton. Wszystko inne zabrali. Na tych półkach miałem God of War. Miałem gry, książki, magazyny. Został mi tylko Lipton. Dobra reklama. Nikt, nikt nie chce Liptonu. Złodziej, złodziej nie chce Liptonu. Złodziej, złodziej woli Morrowinda od Liptonu. Gdybym, gdybym tylko miał przyjaciela. Gdybym miał jakiegoś takiego przyjaciela, który mógłby rozprawić się i znaleźć tego złoczyńcę i dorwać go i, i odzyskać moje rzeczy. Huh. Przecież, przecież mam takiego przyjaciela. Jest ten pan, który naprawia rury. On ma innego przyjaciela, który zna wszystkie numery telefonów wszystkich złodziei w mieście. Może dostanę od niego numer telefonu do tego złodzieja. Właśnie wysłałem es em es a i, i czekamy teraz, żeby przy, przyszedł, to nie jest reklama telefonu. Czekamy teraz, żeby przyszła informacja. Mój telefon. Tu, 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 tu. O, O, S M S przyszedł. Co my tu mamy? O, już, mm, mamy numer telefonu do złodzieja. No dobra, bandyto, skończyły się gierki. O, oddawaj mojego Morrowinda. Gdzie jest mój Morrowind, szujo? I moje inne gry. To są moje rzeczy, nie możesz ich traktować w ten sposób. I kiedy, kiedy mogę przyjść? Nie. Nie, nie pasuje mi. Mam wtedy basen. Tak, mam basen, chodzę na basen. No to, a, a jutro? Kiedy masz czas jutro? Żeby, no, żebym zabrał te rzeczy. No chyba o tym rozmawiamy, żebym zabrał te rzeczy. Nie będziesz ich sprzedawał. Okej. Dobra, y, zrobimy tak. Y, ja zadzwonię na policję i zobaczymy, kto się będzie teraz śmiał. No, no, no. No, jak się, jak się teraz ten zmieniło podejście? No i co teraz? I co teraz? Wygrałem. Już, już po, po zabawie. Dzień dobry, ja jestem policją. Złodziej uciekł, bo był cwany. Dostałem awans, mam nową czapkę, dziękuję, ja jestem z policji. What? Ostatni. A niech to, nie udało się. Dobry materiał, dobry materiał. What? Bo, o, jeszcze wybuchnie.
No było mu guza tylko.
Okej, to nie jest, nie jest coś, co chcę nagrywać.